Tak poszło w górę kilka bań. Wydawało się, że będzie piękna pogoda, ponieważ jak tu zbieraliśmy się przed godziną szesnastą, niebo było bezchmurne i błękitne. No nagle pogoda nam się zepsuła. Jednak wydaje mi się, że te eksperymenty się powiodły, zwłaszcza puszczenie tych wielu kolorowych balonów z płatkami śniegu to był naprawdę malowniczy widok. Myślę, że dla dzieci też wielką atrakcją było puszczenie bani ze zrzutem cukierków. Pokaz został zorganizowany ku uczczeniu takiego wydarzenia sprzed lat, ponieważ pierwszego kwietnia tysiąc siedemset osiemdziesiątego czwartego roku z ogrodu botanicznego został puszczony balon wkrótce po doświadczeniach braci Montgolfier w Paryżu. Oczywiście były to pierwsze próby lotu balonem, można powiedzieć związane z odwiecznym marzeniem człowieka wzniesienia się w górę nad ziemię, ponieważ w Paryżu się już to udawało, więc nasi uczeni postanowili również przeprowadzić tego rodzaju eksperyment. No i oczywiście też zainteresować tym okoliczną ludność, arystokrację, szlachtę. To było naprawdę wielkie wydarzenie.
Doświadczenie z banią powietrzną, będąc jednocześnie swą dzielnością przerobił na dzieło pożyteczne, i warty, dany był pierwszy.
W tym roku Senat Uniwersytetu Jagiellońskiego ogłosił, że będzie to rok Hugona Kołłątaja w Uniwersytecie Jagiellońskim ze względu na przypadającą rocznicę śmierci. Z cyklu wydarzeń to wydarzenie dzisiejsze jest wydarzeniem pierwszym. Miało ono miejsce, jak już wspomniałem, pierwszego kwietnia. Kolejną odsłoną będzie Noc Muzeów, której Hugo Kołłątaj będzie patronem.